Dzień dobry Państwu, wszemi wobec wita kapitan Lisowski w wielozakresowym serwisie informacyjnym. Dzień dobry, witajcie serdecznie w niedzielę 9 listopada, 18. Mały serwisik z tego, co się wydarzyło w ostatniej dobie, no bo się dzieje, a kilka rzeczy się zapowiada. Więc witam, zapraszam do lajkowania, komentowania, udostępniania. Mam nadzieję, że komentarze Wam odpowiadają i widzimy się jeszcze później na podsumowaniu geopolityczno-militarnym tego tygodnia, czyli na wojskowym serwisie informacyjnym. Moi drodzy, sprawa pierwsza, która powinna dać do myślenia i naszym politykom, to dokładnie piszę, a raczej podaję w tej kolejności naszym, a następnie politykom niemieckim. Ale czy tylko politykom? Nie, w Niemczech. Ogółowi społeczeństwa. O co chodzi? Politycy AfD jadą na konferencję do Rosji. Partia broni tej decyzji i nadal jakimś cudem prowadzi w sondażach. Grupa parlamentarna AfD potwierdziła swoje poparcie dla planowanej podróży swoich członków do Rosji, nawet po trwającej publicznej krytyce, i twierdzi, że pokryje koszty. Kilku polityków AfD planuje wziąć udział w konferencji w Soczi w przyszłym tygodniu, w tym posłowie do Bundestagu Steffen Kotr i Rainer Rothfuss, lider AfD w Saksonii Jörg Urban i eurodeputowany Hans Neuhoff. Według partii tematem spotkania są relacje między państwami Unii a krajami BRICS. Celem jest utrzymanie otwartych kanałów dialogu, podobnie jak w przypadku istniejących kontaktów z amerykańskimi republikanami i otoczeniem byłego prezydenta USA Donalda Trumpa według grupy parlamentarnej. No ale Trump jest też aktualnym prezydentem, więc dlaczego się odwołują tylko do tego, jak to był wtedy prezydentem przy pierwszej kadencji? Hans Neuhoff bronił swoich planów podróży dla gazety Handelsblatt w sobotę. Oskarżenia wobec niego i jego partyjnych kolegów nazwał nieuprawnionymi. Weźmie udział w kongresie organizowanym przez Instytut Europejski Rosyjskiej Akademii Nauk na temat perspektyw stosunków między państwami Unii a państwami BRICS, a także sam wygłosi tam wykład. Oczekuje się, że w kongresie wezmą udział przedstawiciele całego spektrum BRICS, a także kilku krajów Unii, kontynuował Neuhoff, czyli ewentualnie jeszcze co, Słowacji i Węgier, tak? Politycy unijni, którzy uważają, że powinniśmy ignorować BRICS, nie rozumieją geopolityki, powiedział. Ci, którzy ignorują sojusz, prowadzą Niemcy i Europę na pobocze, a nie ku pomyślnej przyszłości. Tylko że BRICS jest nadal jednak niesformalizowany.
I nie można ciągnąć zbyt wielu srok za ogon. Planowany udział kilku polityków AfD w tej konferencji został szeroko skrytykowany przez różne partie. Sekretarz generalny CSU Martin Huber oskarżył AfD o działania jako przedłużone ramię Putina w Niemczech. W końcu padają tego typu słowa. Posłowie AfD podróżują do Rosji, aby rozmawiać z Kremlem o realizacji rosyjskich interesów. To jest zdrada. Wprost powiedział takie coś do dziennikarzy Handelsblatt. Huber opisał również AfD jako częściowo sklasyfikowaną przez Urząd Ochrony Konkurencji prawicowo-ekstremistyczną organizację, jako rzecznik Moskwy. Każdy, kto pozwala poprzecznikom Putina dyktować swoją politykę, nie jest patriotą, ale marionetką i ryzykiem dla Niemiec, powiedział polityk CSU. Wyraźna krytyka nadeszła również z szeregów Zielonych. Ekspert do spraw polityki zagranicznej Robin Wegener powiedział, że AfD nie stoi na gruncie ustawy zasadniczej, ale w służbie Kremla. No dobrze, może jednak te obecne partie potrafiłyby podjąć odpowiednią decyzję co do legalności lub też nielegalności AfD. Może to by coś ruszyło? Natomiast ekspert CDU do spraw polityki zagranicznej Roderich Kiesewetter, również jako oburzony planowaną podróżą do Rosji, napisał: Rosja jest państwem terrorystycznym. Swoją podróżą politycy AfD celowo uczynili z siebie instrument w wojnie hybrydowej przeciwko Niemcom i Europie. Według Kiesewettera Moskwa celowo wspiera rozwój kremlowskich partii, takich jak AfD, aby osłabiać niemiecką demokrację. Oczywista oczywistość. Aby osłabić niemiecką demokrację. Fakt, że kierownictwo partii i grupa parlamentarna w Bundestagu popierają takie wyjazdy, pokazuje, jak systematycznie AfD próbuje podważyć niemiecki wolny i demokratyczny porządek prawny i zaszkodzić swemu krajowi. Kiesewetter zapowiedział, a raczej opowiedział się za procedurą rewizyjną, która mogłaby przygotować ewentualny zakaz działalności tej partii. A AfD ma sporo kontaktów z Rosją. Badania przeprowadzone przez T-Online pokazują, jak głębokie są te powiązania. Czołowi członkowie grupy parlamentarnej, tacy jak ekspert do spraw polityki zagranicznej Markus Frohnmaier i eurodeputowany Petr Bystron, również wielokrotnie trafiali na pierwsze strony gazet ze względu na swoje powiązania z rosyjskimi sieciami. Obserwatorzy zakładają, że Kreml celowo próbuje wywierać wpływ polityczny w Niemczech poprzez kontakty z AfD. Jeden szczególnie sensacyjny przypadek wyszedł na jaw jesienią ubiegłego roku. Posłowie AfD Rainer Rothfuss i Ulrich Zinga spotkali się w rosyjskim Soczi z wiceprzewodniczącym Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa Dmitrijem Miedwiediewem, czyli bliskim powiernikiem Putina, znanym z ostrych antyzachodnich wypowiedzi. Towarzyszył im eurodeputowany Maksymilian Krah, który podróżował z nimi w sekrecie.
Bliskość z Rosją ma teraz również konkretne konsekwencje w Bundestagu. Administracja Bundestagu odmówiła pracownikowi posła AfD przepustki, ponieważ miał on utrzymywać bliskie kontakty z rosyjskimi agencjami państwowymi. Według berlińskiego sądu administracyjnego istniało podejrzenie, że powiązania te mogą zostać wykorzystane do wywierania wpływu na parlament i proces polityczny w Niemczech. Jednak AfD znów jest wysoko. Mówimy tutaj o nawet 25-26% poparciu, czyli praktycznie może wyprzedzać CDU-CSU. SPD zatrzymała się na poziomie 15%, podczas gdy Zieloni nieznacznie poprawili swój wynik do 12%. Partia Die Linke osiągnęła 11%, a sojusz Sary Wagenknecht dalej jest pod limitem na poziomie 4%. A FDP ponownie spadła poniżej progu 5 aż do 3%. Pozostałe partie mają łączny wynik 4%. Więc niemieckie gambity polityczne będą jeszcze ciekawie wyglądać. Teraz przeskoczymy na drugą stronę globu. Super tajfun, który zbliża się do Filipin i niesie ze sobą ogrom zniszczenia, a jeszcze trwają prace porządkowe po niszczycielskim tajfunie Kalamegi. Przeszedł przez ten kraj w ostatnich dniach. Tymczasem ten kolejny żywioł, super tajfun Fung Wong, niesie jeszcze większe zagrożenie. Władze Filipin ewakuowały już ponad milion mieszkańców ze wschodnich i północnych regionów kraju. Fung Wong, zgodnie z przewidywaniami, po przekształceniu się już w super tajfun, w ciągu dnia uderzy w Filipiny. Niszczycielskim wiatrom towarzyszyć będzie ulewny deszcz i wysokie fale. Już w wielu częściach wyspiarskiego kraju występują przerwy w dostawie prądu. Według organu nadzoru lotnictwa cywilnego odwołano już ponad 300 lotów krajowych i międzynarodowych. W wielu częściach kraju ogłoszono alert przed niszczycielskim wiatrem i ulewnymi deszczami. Najwyższy piąty poziom alertu obowiązuje w południowo-wschodniej części wyspy Luzon. Super tajfun, lokalnie znany jako Juwan, z wiatrem, którego prędkość dochodziła będzie w porywach do 230 km na godzinę, prawdopodobnie dotrze do prowincji Aurora w centralnej części Luzonu dzisiejszego wieczoru. Więc kiedy o tym rozmawiamy, właśnie być może ta tragedia się dzieje. Fale mogą mieć wysokość 4 do 5 metrów, a tajfun rozciąga się na obszarze o średnicy około 1500 km, co oznacza, że skutki jego przejścia może odczuć niemal cały archipelag. Ponad 200 mm deszczu w niektórych regionach dołoży się do tej katastrofy. Poprzednio przy tym tajfunie Kalamegi ucierpiały również, oprócz Filipin, ucierpiał Wietnam, gdzie setki osób Poniosły śmierć. Teraz zmagać się będą z tym głównie Filipiny. Nie do pozazdroszczenia. Myślmy pozytywnie, żeby udało się przetrwać ten pogodowy kataklizm tam. Tymczasem kolejny, może nie kataklizm, ale poważna trudność wśród trudności, jakie dotykają USA. Z powodu shutdownu dostawy amerykańskiej broni na Ukrainę też zostały wstrzymane. I w ogóle do sojuszników. O tym informuje portal Axios, powołując się na źródła w Departamencie Stanu. Axios twierdzi, że dotyczy to dostaw takiej broni jak pociski rakietowe AMRAAM, systemy bojowe Aegis i wyrzutnie HIMARS. Zamknięcie rządu nastąpiło po tym, jak demokraci i republikanie nie doszli do porozumienia w sprawie finansowania rządowego. W wyniku rozwinięcia się tego sporu i zamknięcia wielu pracowników Departamentu Stanu, których zadaniem jest informowanie personelu komisji kongresowych i dbanie o dokończenie procesu, zostało odsuniętych od pracy, co spowodowało dalsze spowolnienie pracy. Dotknęło to także Biura Spraw Polityczno-Wojskowych Departamentu Stanu, które w ubiegłym miesiącu dysponowało około 1/4 swojego normalnego personelu do obsługi kwestii związanych z transakcjami dotyczącymi uzbrojenia. Zakłócenia te opóźniły też spotkania przedstawicieli władz ukraińskich ze swoimi amerykańskimi odpowiednikami z Pentagonu, Departamentu Stanu czy też Białego Domu. Już na początku października brytyjski dziennik The Telegraph, powołując się na anonimowe źródła ukraińskie, twierdził, że paraliż rządu wstrzymał rozmowy na temat broni między Ukrainą a USA i może to opóźnić dostawy tego, co już jest uzgodnione. Wówczas rzecznik ukraińskiego MSZ Heorhij Tichy zaprzeczył tym doniesieniom. A inicjatywa PEARL, Prioritized Ukraine Requirements List, została zapoczątkowana na podstawie porozumienia między NATO a USA, podpisanego 14 lipca w Waszyngtonie. Program zakłada finansowanie zakupów amerykańskiego uzbrojenia dla Ukrainy przez kraje europejskie i Kanadę, a pierwszy pakiet pomocy w ramach PEARL został już dostarczony w sierpniu przez Holandię. Do tej pory 6 państw NATO sfinansowało zakup uzbrojenia dla Ukrainy w ramach tej inicjatywy: Dania, Holandia, Kanada, Niemcy, Norwegia i Szwecja. Sfinansowano 4 pakiety na łączną sumę ponad 2 miliardów dolarów. Sekretarz generalny NATO poinformował po spotkaniu 15 października, że ponad połowa krajów członkowskich NATO zadeklarowała udział w tej inicjatywie. Wicepremier i minister obrony Kosiniak-Kamysz powiedział, że Polska nie zgłosiła swojego udziału i że ta decyzja jest dopiero przed nami.
A z rzeczy, które chyba są pozytywne, przynajmniej dla mieszkańców tego miejsca na ziemi, jakim jest Wenezuela, no właśnie być może jest ku lepszemu. Maduro zadeklarował gotowość do opuszczenia stanowiska, czyli funkcji prezydenta, jeśli USA zagwarantują jemu i jego współpracownikom amnestię. Poinformował o tym serwis The Atlantic. Przywódca Wenezueli jest gotów odejść pod warunkiem tychże właśnie gwarancji. Taka oferta miała zostać przedstawiona przez władze amerykańskie, które oskarżają go o kierowanie przemytem narkotyków. Amerykanie nie uznają Maduro za prawowitego prezydenta, a sytuacja w regionie jest napięta ze względu na działania militarne USA. Jeśli będzie wystarczający nacisk i wystarczająco dużo na talerzu, wszystkie opcje z Maduro są na stole, przekazała osoba, która prowadzi rozmowy z obiema stronami. Sam Donald Trump powiedział, że dni przywódcy Wenezueli są policzone, lecz odmówił odpowiedzi na pytanie, czy uderzy na Wenezuelę. Wcześniej o tym, że decyzja o atakach już zapadła, donosił Miami Herald. Jak napisał The Atlantic, to właśnie Rubio opowiada się za wariantem przewidującym odsunięcie Maduro od władzy. Aby wpisać się w priorytety polityki wewnętrznej Trumpa, Rubio prezentuje Maduro jako osobę odpowiedzialną za przemyt narkotyków do USA i za napędzanie migracji, by zdestabilizować kraj. Czy amnestia wystarczy, by zakończyć kryzys? Pomimo trwających negocjacji wiele osób obawia się, że samo odejście Maduro może nie wystarczyć do ustabilizowania sytuacji w Wenezueli. Krytycy uważają, że Maduro nie złożył żadnej poważnej oferty pokojowego przekazania władzy, co może doprowadzić do konieczności użycia siły militarnej. Co nie znaczy, że nie można wyjść z dołka, który sam wykopał. USA, aby zwiększyć presję na Maduro, oferują 50 milionów dolarów za informacje prowadzące do jego aresztowania, jednak szansa na jego zatrzymanie w obecnej sytuacji jest niewielka. Maduro musi zdecydować, czy opuścić Wenezuelę i zabezpieczyć amnestię, czy też stawić czoła rosnącej presji międzynarodowej i lokalnej, a lokalnie on utrzymuje władzę już tylko dzięki armii, policji i służbom. Na poziomie zwykłych Wenezuelczyków poparcie dla niego jest naprawdę już coraz bardziej symbolicznie niewielkie. Oby tylko się było bez wojny. A w kosmosie mamy coś, czego nie rozumiemy. Jest coś tajemnicze, więc generuje różnego rodzaju teorie. Nowe zdjęcia pokazują, że obiekt 31 Atlas, najsłynniejszy gość w tej części kosmosu, nie posiada kometarnego ogona. Zdaniem części ekspertów to może być dowód na to, że obiekt jest sztucznym statkiem kosmicznym. Stanowisko NASA pozostaje w tej kwestii niezmienne. Wygląda jak kometa. Zachowuje się jak kometa, mówią przedstawiciele agencji. Licząca najmniej 7 miliardów lat kometa 31. Atlas jest niezwykłym obiektem krążącym wokół Słońca. Od kilku miesięcy rozbudza wyobraźnię, a wśród naukowców i pasjonatów kosmosu pojawiają się kolejne teorie dotyczące jej specyfiki i pochodzenia. Na początku lipca dzięki teleskopowi Atlas w Chile astronomowie już po raz trzeci w historii odkryli w Układzie Słonecznym obiekt, który przyleciał do nas z przestrzeni międzygwiezdnej. W październiku chińska sonda sfotografowała kometę z orbity wokół Marsa. W międzyczasie przyprawiła ekspertów o zawrót głowy, na przykład kilkakrotnie zmieniając kolor. Teraz, jak podaje New York Post, fotografie wykonane przez obserwatorium Air Navis w Hiszpanii 5 listopada rzucają nowe światło na kosmicznego wędrowca. Pojawiają się też kolejne pytania. Zdjęcia te bowiem pokazują, że brakuje ogona z odłamkami, który powinien być widoczny, gdy obiekt zbliżał się do Słońca. Astrofizyk z Harvardu Avi Loeb sugeruje, że jest to kolejny dowód na to, że obiekt może być sztucznym statkiem kosmicznym, ale to są już tylko teorie. Dla typowej komety przejście przez Słońce powinno skutkować masywną komą z pyłem i gazem, które zostałyby pchnięte przez ciśnienie promieniowania słonecznego i wiatr słoneczny do kształtu typowego warkocza kometarnego, skierowanego w stronę przeciwną do Słońca. Ale tak nie jest. Więc stanowisko NASA, które jest bardzo zachowawcze, jest na razie najbardziej poważne i poważane. Obecnie świat oczekuje na najlepszy obraz z kamer HiRISE marsjańskiego orbitera NASA, a te wciąż są niedostępne z powodu trwającego rządowego shutdownu. Tymczasem ten Atlas kontynuuje swoją podróż. Teraz zmierza ku Jowiszowi, przez który przeleci 16 marca. Obserwacje tego końcowego etapu podróży przeprowadzą orbitery NASA oraz Europejska Agencja Kosmiczna. Mnóstwo teorii, ale ile z tego to będą fakty, to się okaże. A tu coś, no co do zasady zacnego. Fabryka polskiej whisky, bo tak często mówiono o tym leżakowanym, dobrym alkoholu, jakim jest Starka, szuka inwestora. Kolejny raz, dodajmy. Po latach sądowych batalii sprzedaż szczecińskiej Starki staje się coraz bardziej realna. Zakończono spory o wycenę przedsiębiorstwa, a syndyk złożył już wniosek o zgodę na przetarg. Legendarna fabryka alkoholu jest obiektem zainteresowania różnych, w tym także dużych inwestorów z branży spożywczej. A wierzyciele dawnej fabryki są zgodni co do chęci ratowania znaku towarowego, a także wznowienia produkcji.
Portal Szczecin Wyborcza.pl donosi, że po długich perypetiach sądowych droga do sprzedaży szczecińskiej fabryki wódek Starka została otwarta. A przedsiębiorstwo, które posiada aż 3,5 tysiąca beczek drogocennego alkoholu, zdaje się mieć przed sobą szansę na nowy początek. Syndyk masy upadłości Maciej Kasprzyk poinformował, że oszacowanie wartości fabryki po długich negocjacjach i sporach ostatecznie wyniosło nieco ponad 106 milionów złotych. Dzięki temu można przystąpić do realizacji planu, który zakłada sprzedaż całego przedsiębiorstwa jako jednej całości wraz z nieruchomościami, zapasami alkoholu, marką oraz recepturami, zamiast podziału na części, a to jest całkiem już inna sprawa. Najwięcej emocji budzi wycena zapasów alkoholu. Około 3,5 tysiąca dębowych beczek z destylatem, w dużej części liczącym dziesiątki lat. Jedna ekspertyza określiła ich wartość na 50 milionów złotych, inna przy porównaniu do whisky aż na 604 miliony złotych. Spory wokół tych rozbieżności na wiele miesięcy zablokowały sprzedaż. Ostateczna decyzja Rady Wierzycieli została przekazana do sędziego komisarza, który ma zatwierdzić warunki przetargu. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pierwsze oferty mogą pojawić się na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. Syndyk wskazał, że jeden z kluczowych graczy zainteresowanych zakupem pochodzi z branży spożywczej i jest mocno zaangażowany w proces. Spekulacje na temat potencjalnego inwestora rozkręciły się kilka miesięcy temu. Wówczas to Forbes donosił, że do kupienia Starki ma przymierzać się sieć supermarketów Dino, czyli polski kapitał. A historia Starki sięga 1946 roku, kiedy to polski monopol spirytusowy przejął dawną niemiecką wytwórnię w Szczecinie. Pierwsze beczki z żytnim destylatem zostały napełnione w 1947 roku. 5 lat później alkohol określany jako polska whisky pojawił się na półkach sklepowych, zdobywając rozpoznawalność i popularność na rynku. Wieloletnie problemy finansowe, w tym ponad 40-milionowe długi, doprowadziły do upadłości fabryki. Kolejne przekształcenia własnościowe również nie przyniosły żadnych pozytywnych rozstrzygnięć, a tym bardziej oczekiwanej stabilizacji. Ale teraz, kiedy alkohol, dobry alkohol jest obiektem inwestorskim, to może to już wyglądać całkiem inaczej. Życzę powodzenia. No i zapowiedź, która brzmi tak dosyć mocno, mocno nieprawdopodobnie dla co niektórych, patrząc na to, jak ostatnie zimy wyglądały. Ale już nie tylko europejscy, ale także chińscy synoptycy ostrzegają, że Europa znów może zaliczyć zimę stulecia. Winowajcą ma być wir polarny.
A zima ma być ciężka i ostrzegają przed tym już jawnie badacze. Zawirowania atmosferyczne mogą nam ściągnąć bardzo mroźną zimę. Słaby wir polarny pozwala na przenikanie arktycznego chłodu. Jest to szeroka cyrkulacja atmosferyczna, która koncentruje zimne powietrze w górnych warstwach atmosfery nad biegunem północnym. Normalnie system zapewnia stabilność pogody zimowej, utrzymując zimne powietrze zablokowane w strefie arktycznej. Jednak w tym roku jego struktura uformowała się słabiej niż zwykle, sprzyjając przemieszczaniu się zimnych prądów, co mogą na własnej skórze odczuć właśnie mieszkańcy Europy. Od pojawienia się nowego wiru polarnego we wrześniu wykazywał on nietypową ewolucję i może stać się nieprzewidywalnym czynnikiem dla nadchodzącej zimy. Może on zakłócić prądy strumieniowe i pozwolić na wnikanie zimnego powietrza na południe w odróżnieniu od silnego wiru, który utrzymuje zimne powietrze zablokowane w strefie arktycznej. Dzieje się tak przez anomalie ciśnienia, które uniemożliwiają wzmocnienie wiru, sprzyjając fali zimnego powietrza. Bezpośrednio na trasie tego ekstremalnego zjawiska znajduje się Rumunia. Serbski meteorolog Iwan Ristić szacuje, że niebawem na terenach górskich temperatury spadną do minus 20 stopni Celsjusza, a źródłem zimnego powietrza jest Morze Grenlandzkie. W Miercurea Ciuc odnotowano już rekord jak na tę porę roku, czyli minus 9,7 stopnia Celsjusza i to zaledwie 21 października. Najniższa wartość zarejestrowana w tym dniu w ciągu ostatnich 76 lat. Badacze różnią się co do tych zagrożeń i tak, europejski model ECMWF wskazuje na umiarkowany potencjał dla srogiej zimy, a chiński model CMA przewiduje bardzo zimną zimę z obfitymi opadami śniegu. Modele amerykańskie nie sygnalizują znaczącego blokowania atmosferycznego, co sugerowałoby łagodniejszą zimę. Meteorolog Marco Czubrillo ostrzega, że niestabilność wiru polarnego może spowodować epizody nagłego ocieplenia stratosfery w grudniu lub styczniu. Zimy, w których pojawiają się takie globalne czynniki, często miały epizody ocieplenia stratosfery. Jak więc będzie, się przekonamy, ale bądźmy lepiej przygotowani mentalnie na to, że może być nieciekawie. I to by było tyle w tym dzisiejszym niedzielnym krótkim wejściu informacyjnym. Jeżeli się podobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału, dawania rady z reklamami, wspierania kanału w każdy na kanale opisany sposób, a wszystkim tym, którzy kanał wspierają, bardzo za to wszystko serdecznie dziękuję i zachęcam do współpracy. Wszemi wobec, pamiętajcie, to dzięki Wam, wspierający i patroni, powstają te materiały. Wszemi wobec, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.